Mikrofon wydawał się cięższy niż powinien, gdy stałam przed dwustu najbliższymi przyjaciółmi i współpracownikami mojej matki. Siedziała przy głównym stole, promienna w swojej granatowej sukience, zupełnie nieświadoma, że jej perfekcyjnie zorganizowane przyjęcie emerytalne miało się stać sceną dla trzydziestu lat ukrytych prawd. Odchrząknęłam i uśmiechnęłam się. Nie tym ciepłym uśmiechem kochającej córki, świętującej osiągnięcia matki. Nie, to było coś innego. To był uśmiech kogoś, kto w końcu znalazł brakujące elementy swojego życia schowane w zakurzonym pudełku na strychu z napisem Dokumenty podatkowe tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Nazywam się Katarzyna Kowalska, ale wszyscy mówią na mnie Kasia. Do trzech tygodni temu myślałam, że wiem, kim jestem. Odnosząca sukcesy dyrektorka marketingu, oddana córka, duma życia mojej matki. Ale czy to nie zabawne, jak jedno odkrycie może przepisać całą twoją historię? Sala ucichła, gdy zaczęłam mówić. Wyraz twarzy mojej matki zmienił się z dumnego oczekiwania na coś innego. Czy to był strach migoczący w jej oczach? Dobrze, powinna się bać. Pozwólcie, że zabiorę was do momentu, gdzie to wszystko się zaczęło. Trzy tygodnie wcześniej pomagałam matce w sprzątaniu strychu naszego rodzinnego domu. Przeprowadzała się do mniejszego mieszkania, ładnego apartamentu w centrum, po przejściu na emeryturę. Wzięłam tydzień wolnego z pracy, żeby pomóc jej posortować dekady zgromadzonych wspomnień. Strych był dokładnie taki, jakiego można się spodziewać. Zakurzone pudła, stare meble, świąteczne dekoracje z lat osiemdziesiątych. Moja matka dyrygowała operacją z dołu drabiny. Jej głos docierał przez deski podłogi. Posortuj to, wyrzuć tamto, oddaj te rzeczy. Miała wszystko zaplanowane. Dopóki nie znalazłam pudła. Było wepchnięte głęboko pod skosem dachu, za stertą moich starych podręczników z uczelni. Dokumenty podatkowe tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery głosił wyblakły napis precyzyjnym pismem mojej matki. Ale coś było nie tak. Taśma uszczelniająca była nowsza, żółtsza niż powinna być w przypadku pudła rzekomo nietkniętego od lat dziewięćdziesiątych. Moje ręce lekko drżały, gdy odkleiłam taśmę. W środku, między starymi rachunkami i wyblakłymi formularzami, była brązowa koperta, bez etykiety, ale jej waga, waga mówiła mi, że to coś więcej niż zeznania podatkowe. Dwadzieścia siedem listów.
Każdy zaadresowany do mnie, każdy nieotworzony, każdy opieczętowany na przestrzeni lat mojego dzieciństwa i dorastania. Adresy zwrotne sprawiły, że serce mi stanęło. Niektóre od mojego ojca, mężczyzny, o którym matka mówiła, że porzucił nas, gdy miałam trzy lata, że nigdy nie chciał mieć z nami nic wspólnego. Inne od moich dziadków ze strony ojca, którzy według niej zginęli w wypadku samochodowym, gdy miałam pięć lat. Kilka z adresów, których nie rozpoznawałam. Siedziałam tam, na tym dusznym strychu. Pot spływał mi po plecach, czytając list za listem. Mój ojciec nas nie porzucił. Walczył o opiekę. Wysyłał kartki urodzinowe, prezenty świąteczne. Błagał tylko o jeden telefon. Moi dziadkowie nie umarli. Próbowali utrzymać kontakt. Wysyłali pieniądze na moją edukację. Błagali matkę, żeby pozwoliła im mnie zobaczyć. Najnowszy list był sprzed dziesięciu lat. Pismo mojego ojca stało się drżące. Jestem chory, Kasiu. Lekarze mówią, że nie zostało mi wiele czasu. Chcę tylko jeszcze raz zobaczyć moją córkę. Proszę. Musiałam wydać jakiś dźwięk, bo matka zawołała z dołu, pytając, czy wszystko w porządku. W porządku? Czułam się, jakbym tonęła na tym bezdusznym strychu, otoczona dowodami życia, które mi skradziono. Jakoś udało mi się jej odpowiedzieć. Powiedziałam, że znalazłam stare zdjęcia, że potrzebuję chwili, żeby je przejrzeć. Potem ostrożnie sfotografowałam każdy list telefonem. Włożyłam je z powrotem do koperty i zakleiłam pudło dokładnie tak, jak je znalazłam. Następne dwa tygodnie były torturą. Udawałam, że pomagam matce w pakowaniu. Uśmiechałam się do jej historii, śmiałam się z jej żartów. A przez cały ten czas te listy paliły mnie w umyśle. Wynajęłam prywatnego detektywa za pieniądze z oszczędności. W ciągu kilku dni miałam odpowiedzi, które zniszczyły to, co zostało z mojego starannie skonstruowanego świata. Mój ojciec zmarł trzy lata temu. Samotnie. W nekrologu wspomniano o jego dożywotniej nadziei na ponowne spotkanie z córką. Moi dziadkowie wciąż żyli, mieszkali dwa województwa dalej. Detektyw pokazał mi ostatnie zdjęcia. Trzymali ołtarzyk z wycinkami z gazet o mnie. Każde osiągnięcie akademickie, każdy kamień milowy zawodowy, którym moja matka dumnie dzieliła się ze znajomymi, jakoś do nich docierał.
Śledzili moje życie z daleka, powstrzymywani przed kontaktem przez nakaz zbliżania się, który moja matka wyłudziła na podstawie fałszywych oskarżeń o nękanie. Było dwoje przyrodniego rodzeństwa, o których istnieniu nigdy nie wiedziałam. Mój ojciec ożenił się ponownie, miał inne dzieci, ale według badań detektywa nigdy nie przestał próbować mnie znaleźć. Oszczędził pieniądze w funduszu powierniczym na moją edukację, pieniądze, które moja matka zwróciła, twierdząc, że nic od niego nie chce. Zdrada sięgała tak głęboko, że czasami nie mogłam oddychać. Każde szczęśliwe wspomnienie z dzieciństwa było teraz skażone wiedzą o tym, co było przede mną ukryte. Za każdym razem, gdy matka pocieszała mnie z powodu braku ojca, każde kłamstwo o tym, że mu nie zależało, każda zmyślona historia o śmierci moich dziadków, wszystko to odtwarzało się w kółko w mojej głowie. Ale nie skonfrontowałam jej. Jeszcze nie, bo nauczyłam się czegoś o mojej matce w ciągu tych dwóch tygodni udawania, że wszystko jest normalne. Była mistrzowską manipulatorką. Każda rozmowa, jaką kiedykolwiek odbyłyśmy, teraz widziałam ją świeżymi oczami. Sposób, w jaki izolowała mnie od tworzenia bliskich przyjaźni, zawsze znajdując wady u każdego, kto się za bardzo zbliżył. Sposób, w jaki wtrącała się w każdy aspekt mojego życia, czyniąc siebie niezbędną. Sposób, w jaki stworzyła narrację, gdzie była bohaterką, poświęcającą się samotną matką, która zrezygnowała ze wszystkiego dla swojej niewdzięcznej córki. Nie, prywatna konfrontacja by nie wystarczyła. Znalazłaby sposób, żeby to przekręcić, żeby uczynić siebie ofiarą. Płakałaby, manipulowała, znalazłaby jakiś sposób, żeby sprawić, bym zwątpiła w to, co widziałam na własne oczy. Więc planowałam. Jej przyjęcie emerytalne było w przygotowaniu od miesięcy. Firma, w której pracowała przez trzydzieści pięć lat jako szefowa działu kadr, nie szczędziła środków. Dwustu gości, catering, przemówienia kolegów i przyjaciół. I jedno przemówienie od jej kochającej córki. Zgłosiłam się do zorganizowania pokazu slajdów, zbierając zdjęcia z jej życia. Dało mi to idealną wymówkę, żeby kopać głębiej, żeby poskładać pełną historię. Znalazłam dokumenty sądowe, które ukryła, e, sfałszowane raporty do opieki społecznej, listy od prawników, skrupulatny papierowy ślad kobiety, która systematycznie wymazała połowę mojej rodziny z istnienia.
W noc przed przyjęciem nie mogłam spać. Napisałam i przepisałam moje przemówienie kilkanaście razy. Część mnie chciała się wycofać, po prostu odejść i nigdy więcej się do niej nie odezwać. Ale to byłoby dla niej zbyt łatwe. Opowiedziałaby jakąś historię o swojej niewdzięcznej córce, odegrałaby ofiarę przed przyjaciółmi i kolegami. Nie, zasługiwała na to, żeby jej starannie skonstruowany wizerunek został rozbity, tak jak ona rozbiła moje życie. Co prowadzi nas z powrotem do przyjęcia emerytalnego. Mikrofon w mojej dłoni, wyczekujące twarze, rosnący niepokój mojej matki, gdy wyciągnęłam nie pojedynczą kartkę z notatkami, które widziała, jak ćwiczyłam, ale gruby stos papierów. Zaczęłam od standardowych uprzejmości. Podziękowałam wszystkim za przybycie, zażartowałam o legendarnych umiejętnościach organizacyjnych mojej matki. Napięcie w jej ramionach nieco zelżało. Może myślała, że tego nie zrobię. Wtedy wypowiedziałam słowa, które zmieniły wszystko. Moja matka nauczyła mnie, jak ważna jest prawda i przejrzystość. Więc dziś wieczorem chcę podzielić się z wami wszystkimi pewnymi prawdami. Wyciągnęłam pierwszy list. Moje ręce były teraz pewne, głos czysty. Przeczytałam na głos słowa mojego ojca, jego radość z moich narodzin, jego desperację, gdy matka odcięła kontakt, jego błagania, żeby tylko wiedzieć, czy wszystko ze mną w porządku. Obserwowałam, jak kolor odpływa z twarzy mojej matki, gdy dotarło do niej rozpoznanie. Sala była cicha, oprócz mojego głosu. Czytałam list za listem. Życzenia urodzinowe, których nigdy nie otrzymałam. Kartki świąteczne, których nigdy nie dostarczono. Drżące pismo mojej babci pytającej, czy wciąż lubię motyle. Czy dostałam pieniądze urodzinowe, które wysłała, czy wiem, jak bardzo mnie kochają. Niektórzy goście poruszali się niespokojnie, inni pochylali się do przodu, wciągnięci w rozwijający się dramat. Kilku bliższych przyjaciół mojej matki rzucało na nią spojrzenia, być może przypominając sobie historie, które opowiadała o moim nieudacznym ojcu i jego toksycznej rodzinie. Kiedy skończyłam z listami, przeszłam do dokumentów prawnych. Sfałszowane nakazy zbliżania się. Zwrócony fundusz edukacyjny. Systematyczna kampania wymazywania mojego ojca i jego rodziny z mojego życia. Utrzymywałam głos równy, profesjonalny. Po prostu przedstawiałam fakty.
Moja matka próbowała wstać raz, ale nogi jej nie utrzymały. Koleżanka siedząca obok niej, kobieta, która znała ją od dwudziestu lat, fizycznie się od niej odsunęła. Zakończyłam nekrologiem. Nekrologiem mojego ojca, który wspominał, że jego największym żalem było nigdy nie pogodzenie się z córką. Wyjaśniłam, jak dowiedziałam się, że zmarł trzy lata temu, samotnie, wciąż mając nadzieję. Cisza, gdy skończyłam, była ogłuszająca. Wtedy spojrzałam bezpośrednio na moją matkę i wypowiedziałam słowa, które ćwiczyłam setki razy. Ukradłaś mi mojego ojca. Ukradłaś mi moich dziadków, moje rodzeństwo, całą moją rodzinę. Zbudowałaś swoją reputację oddanej, samotnej matki na fundamencie kłamstw. Każdy w tej sali słyszał, jak opowiadasz historię o swoim poświęceniu, o tym, jak ciężko było wychowywać mnie samej. Ale nie byłaś sama z powodu okoliczności. Byłaś sama z wyboru. Mój wybór został mi odebrany. Ktoś z tyłu sali zaczął płakać. Szef mojej matki, mężczyzna, który chwalił jej uczciwość w swoim przemówieniu wcześniej, wyglądał, jakby dostał w twarz. Dyrektorka H R, która pracowała pod moją matką przez dekadę, miała rękę na ustach w szoku. Ale nie skończyłam. Zachowałam najgorsze na koniec. Trzy tygodnie temu, kiedy znalazłam te listy, znalazłam też coś innego. Dowody, że to nie była jedyna rodzina, którą zniszczyłaś. Ile walk o opiekę wpłynęłaś w swojej roli szefowej H R? Ilu ojcom radziłaś, żeby po prostu odeszli, bo matka wie najlepiej. Ile skarg w miejscu pracy pogrzebałaś? Iloma życiami manipulowałaś? Oskarżenie wisiało ciężko w powietrzu. Widziałam, jak kilku jej kolegów wymienia spojrzenia, być może przypominając sobie sprawy, które nigdy do końca się nie zgadzały, decyzje, które wydawały się dziwnie stronnicze. Moja matka w końcu odnalazła głos. Wyszedł jako szept, ale w cichej sali wszyscy go usłyszeli. Kasiu, proszę, zrobiłam to dla ciebie. Chroniłam cię. Zaśmiałam się. Naprawdę się zaśmiałam. Dźwięk był ostry, gorzki. Nic jak śmiech córki, którą wychowała. Chroniłaś mnie. Przed czym? Przed ojcem, który mnie kochał. Przed dziadkami, którzy zachowali każdą wycinkę z gazety o moich osiągnięciach. Przed rodzeństwem, które mogło być moimi najlepszymi przyjaciółmi. E, chroniłaś mnie przed miłością, przed rodziną, przed prawdą. Chroniłaś siebie i swój wizerunek. Nic więcej.
Odłożyłam mikrofon i zebrałam swoje papiery. Droga do wyjścia wydawała się mieć mile. Każde oko w pokoju było na mnie. Gdy dotarłam do drzwi, odwróciłam się ostatni raz. Moja matka siedziała zamrożona przy swoim stole. Łzy spływały jej po twarzy. Ale to nie były łzy skruchy. Znałam ją zbyt dobrze. To były łzy użalania się nad sobą, narcystycznej urazy. Jej perfekcyjny wizerunek, kultywowany przez dekady, rozbił się w minuty. Teraz idę znaleźć moją rodzinę, ogłosiłam sali. To, co z nich zostało. Moi dziadkowie wciąż żyją. Czekają dwa województwa stąd. Mam rodzeństwo, które nawet nie wie o moim istnieniu. Mam ciotki, wujków, kuzynów, całe drzewo genealogiczne, które było przede mną ukryte. Jeśli ktokolwiek z was został dotknięty jej manipulacjami we własnych walkach o opiekę lub sytuacjach rodzinnych, zachęcam do głębszego przyjrzenia się sprawie. Prawda ma sposób na wypłynięcie na powierzchnię, nawet po trzydziestu latach. Zostawiłam ich z tym. Ostatnią rzeczą, jaką usłyszałam, gdy drzwi się za mną zamknęły, był zgrzyt krzeseł, gdy ludzie zaczęli wychodzić, i głos mojej matki, wysoki i desperacki, próbujący wyjaśnić, usprawiedliwić, manipulować jeszcze jeden raz. Powietrze na parkingu wydawało się czyste w moich płucach. Po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę wolna. Wolna od sieci kłamstw, wolna od duszącej kontroli przebranej za miłość, wolna, by odkryć, kim naprawdę jestem poza narracją, którą stworzyła. Mój telefon zabrzęczał wiadomością od prywatnego detektywa. Nawiązał kontakt z moimi dziadkami, wyjaśnił sytuację, czekali przy telefonie, mając nadzieję ponad nadzieję, że ich wnuczka w końcu zadzwoni. Siedziałam w samochodzie przez długą chwilę, wpatrując się w ich numer na ekranie. Trzydzieści lat straconego czasu rozciągało się między nami. Ale nie było za późno. Mój ojciec odszedł, ta szansa skradziona na zawsze. Ale moi dziadkowie czekali. Moje rodzeństwo istniało gdzieś tam, być może zastanawiając się nad siostrą, o której słyszeli szepty. Gdy odjeżdżałam od hotelu, myślałam o zniszczeniach, które za sobą zostawiłam. Kariera mojej matki prawdopodobnie tego nie przetrwa. Jej przyjaźnie, zbudowane na fundamencie kłamstw, się rozpadną. Prawne konsekwencje tego, co zrobiła, zarówno osobiście, jak i zawodowo, ją dopadną.
Czy czułam się winna? Być może mała część mnie tak, ta część, która wciąż pamiętała bajki na dobranoc i torty urodzinowe, matkę, która uczestniczyła w każdym szkolnym przedstawieniu i koncercie chóru. Ale ta matka była postacią w przedstawieniu, rolą odegraną do perfekcji. Prawdziwa kobieta była kimś, kto systematycznie niszczył mój związek z połową rodziny, aby zachować kontrolę. Następnego ranka zadzwoniłam do moich dziadków. Moja babcia odebrała przy pierwszym dzwonku, jakby siedziała przy telefonie. Kiedy usłyszała mój głos, całkowicie się załamała. Przez łzy udało jej się powiedzieć, że nigdy nie przestali mieć nadziei, nigdy nie przestali mnie kochać. Mój dziadek włączył się do rozmowy. Jego głos był szorstki od emocji. Opowiadał mi o sypialni, którą trzymali dla mnie, gotową przez wszystkie te lata, na wszelki wypadek. Zaplanowaliśmy spotkanie na weekend. Obiecali przynieść albumy ze zdjęciami, podzielić się wszystkimi historiami, które przegapiłam. Opowiedzieli mi o moim przyrodnim rodzeństwie, bracie o imieniu Marek, który był inżynierem, siostrze o imieniu Dorota, która uczyła w szkole podstawowej. Oboje dorastali, wiedząc o mnie, swojej zaginionej starszej siostrze. Oboje chcieli mnie poznać. Jazda do domu moich dziadków była najdłuższa i najkrótsza w moim życiu. Każdy kilometr zabierał mnie dalej od życia, które znałam, i bliżej tego, które mi skradziono. Kiedy wjechałam na ich podjazd, już czekali na zewnątrz. Moja babcia była mniejsza niż się spodziewałam, siwa i wyglądająca na kruchą. Ale jego uścisk był zaciekły, desperacki. Trzydzieści lat miłości skompresowane w tym pierwszym objęciu. Mój dziadek najpierw stał z boku. Łzy spływały po jego poranej twarzy. Kiedy w końcu mnie przytulił, wyszeptał, że wyglądam dokładnie jak mój ojciec w tym wieku. To coś we mnie złamało i płakałam, jak nie płakałam od dziecka. Spędziliśmy weekend, dzieląc się historiami, przeglądając zdjęcia, wypełniając puste miejsca w mojej historii. Pokazali mi zdjęcia mojego ojca z lat, jego drugi ślub, gdzie zostawił puste krzesło dla mnie. Przyjęcia urodzinowe, gdzie kupował dwa torty, jeden do świętowania i jeden, który jadł sam, składając życzenie dla swojej zaginionej córki. Choroba, która go zabrała, jak trzymał moje dziecięce zdjęcia przy szpitalnym łóżku do końca.
Moje rodzeństwo przyjechało na niedzielny obiad. W momencie, gdy Dorota weszła, zobaczyłam naszego ojca w jej oczach. Marek miał jego uśmiech. Byli nerwowi na początku, niepewni, jak przekroczyć przepaść trzydziestu lat, ale krew mówi swoje i pod koniec wieczoru czułam się, jakbyśmy zawsze się znali. Dzielili się historiami dorastania z ojcem, który nigdy nie przestał opłakiwać swojego pierwszego dziecka, który uczył ich zostawiać miejsce przy stole dla ich zaginionej siostry. Minęło już sześć miesięcy od przyjęcia emerytalnego. Moja matka próbowała się ze mną skontaktować niezliczoną ilość razy. Listy, e-maile, wiadomości przez wspólnych znajomych. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Jej byli koledzy również się kontaktowali. Niektórzy, żeby przeprosić za to, że nie przejrzeli jej fasady, inni, żeby podzielić się własnymi historiami o tym, jak jej rady wpłynęły na ich życie. Konsekwencje prawne wciąż się rozwijają. Kilku ojców wystąpiło, twierdząc, że wpłynęła na ich walki o opiekę. Firma wszczęła dochodzenie w sprawie jej lat decyzji H R. Powiedziano mi, że mogą zostać postawione zarzuty karne za sfałszowane dokumenty i nakazy zbliżania się. Ale staram się na tym nie skupiać. Zamiast tego skupiam się na odbudowie, nauczeniu się przepisów mojej babci i słuchaniu historii mojego dziadka, na poznawaniu mojego rodzeństwa i budowaniu relacji, które powinniśmy mieć od zawsze. Na odwiedzaniu grobu mojego ojca i mówieniu mu wszystkich rzeczy, których nigdy nie miałam okazji powiedzieć. Prawda mnie nie uwolniła. Najpierw mnie zmiażdżyła, ale z tych kawałków buduję coś nowego, coś uczciwego, coś prawdziwego. Noszę ciężar trzydziestu straconych lat, ale także nadzieję na czas, który pozostał. Czasami, późno w nocy, myślę o tym przyjęciu emerytalnym. O momencie, gdy stałam przy tym mikrofonie i wybrałam prawdę nad wygodę, sprawiedliwość nad lojalność rodzinną. Czy zrobiłabym to ponownie? Za każdym razem, bo niektóre zdrady są zbyt głębokie na prywatną konfrontację, niektóre kłamstwa są zbyt duże, by pozwolić im cicho zniknąć w przeszłości. Moja matka ukradła mi trzydzieści lat. Nam wszystkim. Zbudowała swoje życie na grobach relacji, które zamordowała kłamstwami. Najmniej, co mogłam zrobić, to upewnić się, że wszyscy wiedzą dokładnie, kogo świętowali tamtej nocy.
Ostatnio słyszałam, że się wyprowadziła, zaczęła od nowa w mieście, gdzie nikt nie zna jej historii. Ale internet jest wieczny, a prawda ma sposób podążania za nami, dokądkolwiek pójdziemy. Spędzi resztę życia, oglądając się przez ramię, zastanawiając się, kiedy jej przeszłość znowu ją dogoni. A ja uczę się, co to znaczy być częścią prawdziwej rodziny, zbudowanej na prawdzie, nie manipulacji, na miłości, nie kontroli. To bałaganiarskie i skomplikowane i czasami bolesne, gdy nawigujemy blizny straconego czasu. Ale to prawdziwe. A po trzydziestu latach perfekcyjnie skonstruowanych kłamstw, prawdziwe to wszystko, czego chcę.